What the fuck's up, Dre?
Tell me. Talk to Ren.
I'm right here, nigga. Release the hound.
Wow, wow, wow. What?
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangster, y'all. I'ma ride for my side in the CPT. God bless the memory of Eazy-E. If it wasn't for me, where the fuck you be? Rapping like the treacherous three, you fucking cowards. I done seen Dre rocking parties for hours. And I done seen Ren fucking bitches from Howard. And I done seen Snoop give away a Eddie Bauer. So fuck Jerry Heller and them white superpowers.
This the shit niggas kill for. To hit a villain nigga spitting with them nigga flows. Fuck you hoes, fuck you bitch ass niggas too. Got something for your throat. These niggas wearing skirts like the Pope. Who them niggas that you love to get? Who them niggas that you fucking with? Love to yell that we the shit. The saga continues with the world's most dangerous group. Four deep in the coop, it's the feeling.
I'ma smoke where I wanna smoke. Fuck that. I'ma choke who I wanna choke. Fuck that. I'ma ride where I wanna ride. Fuck 'Cause I'm a nigga for life, so I'm a nigga till I decide. I'ma smoke where I wanna smoke. Fuck that. I'ma choke who I wanna choke. Fuck that. I'ma ride where I wanna ride.
Cześć YouTube, Duży Radziu, mamy 29 grudnia, godzinę 21:13 dokładnie. Ja właśnie wróciłem z dosyć zabieganego dnia i z pracy, i z treningu. Nie dało się nic za bardzo wcześniej nagrać, ale spokojnie wszystko jakoś tam w tym vlogu pchniemy. Także co, jakaś przerwa na kanale z powodu tej przerwy świątecznej. Byłem w rodzinnym mieście, święta oczywiście no, nie chciało mi się tam specjalnie targać kamery. Wolałem ten czas poświęcić na wypoczynek z bliskimi, ponieważ rzadko tam jeżdżę. Kawałek mam, do tego tutaj pracuję, więc no, nie jest mi pisane <laughs> czasowo co chwilę krążyć do mojego rodzinnego miasta. Także no, była przerwa, jeżeli chodzi o materiały, ale wróciłem do Wrocławia, wracamy z filmami, z moją serią redukcyjną. Także co, klasyczny vlog, może powiem o strukturze dzisiejszego nagrania, dzisiejszego materiału. Mianowicie chcę Wam powiedzieć, jak przeżyłem święta, jak przetrwałem święta, jeżeli chodzi właśnie o trzymanie diety, jak to robiłem, biorąc pod uwagę to, że jestem w okresie redukcyjnym i to takim mocno redukcyjnym, ponieważ chcę zrobić formę życia i właśnie wyjść na zawodach. Jeżeli ktoś nie wie, na debiutach w 2017 roku w lutym, 11 luty we Wrocławiu. Jeżeli wszystko pójdzie ok, to mam zamiar się na te zawody przygotować.
No i właśnie jak wygląda dieta podczas świąt na tej diecie redukcyjnej, także tym się dzisiaj zajmiemy. Oprócz tego odpowiem na jakieś pytania spod ostatnich filmów, ale żeby może nie było tak nudno, to jeżeli chodzi o ten opis, jak się odżywiałem podczas świąt, jak przeżyłem święta, jeżeli chodzi o dietę, to zajmiemy się tym na voice over podczas mojego treningu, bo nagrałem dzisiejszy trening. Także zapraszam Was na trening, voice over o mojej diecie podczas świąt. Ja zabieram się za robienie posiłku potreningowego, bo właśnie z siłowni wróciłem, także do zobaczenia po treningu. Zatem witam Was w części treningowej, w części, gdzie na voice over zajmiemy się tym, jak wyglądała moja dieta, moje podejście do żywienia podczas tej przerwy świątecznej. Dokładnie podczas 3 dni świąt, czyli Wigilii, pierwszego i drugiego dnia świąt. Jeżeli jakiś czas śledzicie już mój kanał, to pewnie zauważyliście, że mam dosyć luźne podejście, jeżeli tak można powiedzieć, do żywienia i uważam, że mam dosyć zdrowe relacje z jedzeniem, dzięki temu, że od czasu do czasu pozwalam sobie na coś niekoniecznie najczystszego, jak to się mówi, to potrafię też jeść to w jakichś ograniczonych ilościach. Nie jest tak, że jak zjem kostkę czekolady, to zaraz muszę zjeść całą tabliczkę. Uważam, że takie podejście do żywienia jest bardzo dobrym podejściem na dłuższą metę. Pozwala nam to utrzymać taki zdrowy balans, zdrowe relacje z jedzeniem. Ale może na temat właśnie tych relacji z jedzeniem nagram kolejny film, jeżeli chcecie. A dzisiaj właśnie powiem, jak to wyglądało podczas świąt, jak wyglądała mniej więcej kaloryka, jak zachowała się waga. Zatem jeżeli chodzi o Wigilię, zastosowałem sobie tutaj metodę IF-a, czyli miałem post aż do kolacji wigilijnej, dokładnie do godziny 18, nie spożyłem ani kalorii. Jedyne co, to wypiłem kawę z odrobiną mleka, tam było jakieś 100 ml i poszedłem tego dnia na trening. No i do kolacji wigilijnej nie jadłem nic. No i podczas kolacji wigilijnej oczywiście nie bawiłem się w ważenie produktów, tylko jadłem na oko, tak żeby się nie przejeść jakoś specjalnie. Myślę, że zjadłem jakoś tak blisko między 4000 a 5000 maksymalnie, uruchamiając mój taki skill liczenia na oko. Po tych kilku latach, 4 latach liczenia kalorii myślę, że mam to dosyć opanowane. Zatem w Wigilię liczyłem kalorie na oko, wyszło około 4-5 tysięcy w tym jednym posiedzeniu rodzinnym od godziny 18, jeżeli chodzi o tą kolację wigilijną. Jadłem totalnie wszystko, co było na stole. Oczywiście zwracając może większą uwagę w stronę tych produktów bardziej białkowych na przykład. Jeżeli była na przykład porcja ryby, to chętnie wziąłem sobie dokładkę ryby po grecku na przykład. Za to uważałem na przykład na te produkty mocno węglowodanowe, ale oczywiście też spróbowałem pierogów, krokietów, nawet ciast, kierując się zasadą, że pierwszy kawałek smakuje tak samo dobrze jak dziesiąty. Nie było to może najprostsze, zjeść tylko jeden czy dwa kawałki ciasta. No ale cóż, wiedziałem, że trzeba, że jeżeli sobie odpuszczę całkiem i pochłonę 10 tysięcy kalorii, to może się to źle skończyć, więc wszystko jadłem tak z umiarem.
Kierując się też taką sytością. Ja mam taki już wewnętrzny zegar, że czasami nawet nie licząc kalorii czuję, że zjadłem wystarczająco dużo, czuję taką sytość albo że przekroczyłem. Czasami są takie dni, że nie liczę kalorii cały dzień. Wracam do domu, okazuje się, że zjadłem na przykład tylko 100 kalorii za dużo, także mam taki wewnętrzny zegar, który mnie informuje, czy już jestem syty, czy nie. Także Wigilia, IF do godziny 18, od 18 kolacja wigilijna z rodziną, zjedzone około 4000, maksymalnie 5000 kalorii, czy jakaś 1000, 1500 nadwyżki nad tym, co mam na co dzień, jeżeli chodzi o redukcję. Także taki cheat day, refeed day. W Wigilię dokładnie w Gorzowie, tam jest nieco waga zaniżająca pomiar, ważyłem 87,1. No i następnego dnia po Wigilii wyszło aż 88,4, także 1,3 kg w górę w jeden dzień. Można byłoby się mega przestraszyć i pomyśleć, że zwaliłem wszystko, że redukcja skopana i cześć. Ale spokojnie, to wszystko się działo w bebechu dosłownie. I w pozostałe dni świąt, w pierwszy i drugi dzień świąt, wciąż jadłem te produkty, które były. Jakieś oczywiście krokiety, pierogi, rybę po grecku, inne rodzaje ryb, co tam jeszcze, jakieś kluski z makiem, ciasta, serniki, miodowniki i tak dalej, i tak dalej. Wciąż licząc, ale już nie na oko, a że tak powiem dokładniej, czyli no już tutaj ten kawałek ciasta na przykład sobie zważyłem wcześniej na wadze, ile ważył kawałek ciasta, tak samo z pierogami na przykład, ile ważyła sztuka pieroga. No i właśnie mieściłem się w moich 2800 kaloriach, licząc właśnie tak trochę bardziej dokładnie na oko. Kierowałem się tu głównie stroną ileważy.pl. Tam są takie przykładowe, normalne produkty, normalne dania podane i można sobie fajnie to jakoś obliczyć. Oczywiście wiem, że nie było to pewnie idealnie i mogło okazać się, że te dania, jakie przygotowała moja rodzina, były bardziej kaloryczne, bądź też nawet mniej kaloryczne niż te na tej stronce, ponieważ jeżeli chodzi na przykład o krokiety, to nie miałem takich panierowanych, tłustych krokietów, tylko był to dosłownie naleśnik z kapustą i grzybami, także była to wersja bardziej, bardziej fit na pewno niż takie, jakie są w sieci. Także drugi dzień świąt i pierwszy wygląda właśnie tak, że 2800 kalorii, jedząc te produkty, które właśnie były na święta dostępne, starając się zmieścić właśnie w kaloriach. I w te dni starałem się też wysoko trzymać białko, chociaż te 2 gramy. No i wtedy na przykład dobijałem białko twarogami, jakimś mięsem, na przykład kurczakiem i wyglądało to tak na przykład, że zjadłem sobie pół kilo mięsa, Jakieś warzywka i zamiast ryżu, jakbym to normalnie robił, powiedzmy, czy kaszy, czy makaronu, dawałem sobie na przykład pierogi i wliczałem to tak, żeby to się po prostu zmieściło w kaloriach. Także to był pierwszy i drugi dzień świąt. I teraz ważna informacja, jeżeli chodzi o wagę. O ile po Wigilii miałem 88,4, to już drugiego dnia świąt spadła ta waga do 87,0, także prawie 1,5 kilo zeszło i to nie trenując, bo w pierwszy i drugi dzień świąt nie trenowałem. Także był regres wagi i to nawet niżej niż w dzień Wigilii. Za to już po świętach, po drugim dniu świąt, gdzie znowu liczyłem na oko, tylko że tak trochę dokładniej, posługując się tą stroną, ile waży. Trzeciego dnia od Wigilii, czyli już dzień pracujący, normalny dzień roboczy, kiedy już poszedłem na trening, rano ważyłem 86,7, czyli było to najniższe ważenie na tej redukcji. Tak jak mówiłem, waga w Gorzowie troszkę zaniża wynik, ale podczas tego pobytu w Gorzowie, podczas tych 5 dni jak tam byłem, codziennie była tendencja spadkowa z wyjątkiem Wigilii, dnia po Wigilii, gdzie ta waga na chwilę podskoczyła, ale potem znowu mocno spadła w dół. Tym bardziej jest to istotne, że nie ćwiczyłem przez pierwszy i drugi dzień świąt, także jak widać dobry refeed, dobry cheat day podkręcił metabolizm i przez te 2 dni poleciały dodatkowe kilogramy. No i tyle. I myślę, że takie podejście do świąt jest dosyć dobrym podejściem. Pamiętajmy, że wszystko jest dla ludzi, jeżeli nauczymy się kosztować te przyjemności, a nie rzucać się na jedzenie jak zwierzęta, to naprawdę da nam to dużo przyjemności, będziemy potrafili dłużej wytrzymać tą dietę, będzie to po prostu dla nas styl życia, a nie męczarnia. Także polecam takie rozwiązanie. No i przede wszystkim, tak jak już na wielu kanałach było mówione, święta to nie jest tylko jedzenie, tylko to jest czas z bliskimi, więc nie powinniśmy myśleć tylko o tym jedzeniu. Jedzenie jest obok, jedzenie jest przy okazji. I jeżeli ktoś umie zachować umiar, to warto skosztować tych pyszności świątecznych i nacieszyć się tym czasem z rodziną. A jeżeli ktoś no, ma takie przeświadczenie, że chce być dokładny cały ten okres redukcyjny, po prostu dobrze mu to działa na psychikę, no to nie będę się z taką osobą kłócił. Jeżeli tak jest jej wygodniej, to myślę, że bliscy też to zrozumieją. Najważniejszy jest bowiem ten czas z bliskimi, to, że jesteśmy z nimi, że możemy się z nimi spotkać, posiedzieć razem przy stole, a to, czy my będziemy jedli dokładnie to samo, co cała reszta, nie jest to aż tak ważne. Oczywiście no, ma to jakiś swój klimat, ale jeżeli komuś jest w głowie trochę bezpieczniej, że będzie dokładny w 100%, no to proszę bardzo. Ja Wam mówię, jak to wyglądało w moim przypadku. No i co? I to tyle. Dzięki za uwagę. Lecimy z dalszą częścią filmu.
Ok, jeszcze na szybko zakupy, jakie zrobiłem w Lidlu zaraz po treningu. Troszkę tego wyszło, ale zapłaciłem dosyć mało, także stwierdziłem, że pokażę. Zacznijmy może właśnie od samego dołu, od produktów powiedzmy tych białkowych. Oczywiście filet z piersi kurczaka, ostatnio coraz niżej z tłuszczami, także no klasyczny kurczak i u mnie wjeżdża na rejon, był na promce, jakieś niecałe 12 zł, także wziąłem 5 opakowań po pół kilo. Jajka, dwie ramki po 10 emek, elki się niestety skończyły, także 20 jajek emki, 4 kostki twarogu, 4 razy twaróg 250, 2 razy taki 250 i 2 razy ta druga wersja z Pilosa, nie wiem właściwie czym się różnią w smaku, ocenie. Jogurt naturalny 0, żeby jakoś tak sobie te twarogi może rozgniatać, dosypując może jakiegoś słodzika, białka, żeby to miało formę takiego serka homogenizowanego, więc ten jogurt właśnie po to. Mleko do kawy, klasyka. Jeżeli chodzi też o kawę, to od razu wspomnę, że Inka, bo czasami sobie w trakcie dnia tych kawek popijam dużo i żeby już więcej kofeiny nie podbijać, no to właśnie Inkę bardzo spoko, bardzo lubię. Jeżeli chodzi też o to, co jeszcze piję, to jest tutaj dzika róża, żeby nie było samej pokrzywy i kawy w trakcie dnia. Także już o tym mięsie, jajkach na biale ogólnie powiedziałem, o białku. Przejdziemy do węgli. Musli, taka kilogramowa paczka. Nic tu nadzwyczajnego, płatki jak płatki, ale trochę lepsze w składzie niż jakieś takie z dosypywanym cukrem, jak Cheeriosy. Wafle ryżowe, dwie paczki po 130 chyba one mają. 130, tak, 130. Dwie paczki mrożonych warzyw, jakieś tam na patelnię randomowe. No, także to są całe zakupy. Dosyć sporo, ale no przyjechałem do Wrocławia wczoraj i pustki w domu, także tam jest część innych zakupów, mniej healthy, mniej zdrowych, ale kto śledzi Instagrama, ten wie, o co chodzi. No i dzisiaj takie zakupy, zaraz jeszcze Wam pokażę zdjęcie paragonu, jakby kogoś to interesowało. No i lecimy dalej z filmem. Witam Was w kolejnej części filmu. Może jeszcze zanim odpowiem na pytania, pokażę oczywiście jakiś swój dzień jedzenia dzisiejszy, jak to wygląda. Jeżeli kogoś zastanawia, czy coś się zmieniło. Mocno zabiegany dzień, także no dużo, jeżeli chodzi o te posiłki, nie udało się nagrać. Mam drugi posiłek, pokażę Wam teraz trzeci. No i pierwszy Wam opiszę. Jeżeli chodzi o pierwszy posiłek, śniadanie, omlet z 6 białek i 4 całych jaj, z dodatkiem kakao i słodzika. No i kawa z białkiem, tym razem o smaku lodów waniliowych oraz klasycznie dodatek cynamonu do kawki, bo tak lubię w smaku, a nie, że ma jakieś magiczne właściwości, bo często takie komentarze się pojawiają. Także śniadanie, omlet i kawka. Drugi posiłek w pracy zaraz Wam pokażę.
Dokładnie twaróg połączony z jogurtem naturalnym, trochę odżywki białkowej, wafle ryżowe 50 gramów dokładnie zjadłem i dwa jabłka, razem 300 gramów tych jabłek było. No i teraz mamy trzeci posiłek, posiłek potreningowy. Jeszcze niekompletny, jak zjem to, co tu mam, zaraz Wam pokażę, doliczę, ile zostało, prawdopodobnie węgli samych i czymś te węgle sobie uzupełnię, dobiję. Także pokazuję, co jest jedzone, posiłek potreningowy, posiłek trzeci. Hop. A więc tak, dosyć zdrowo, nawet bardzo zdrowo, zdrowiej się wręcz chyba nie da. Kasza bulgur 100 gramów, nie, to jest kasza orkiszowa, przepraszam, kasza orkiszowa 100 gramów. Razem kurczaka mamy w obu tych pojemnikach, talerzu i misce, razem mamy pół kilo, 500 gramów. Także tutaj jest jakaś część tego kurczaka i w miksie sałat druga część kurczaka, tutaj taki pokrojony w kostkę. O, właśnie z sałatą. No, także to jest posiłek trzeci. Jak go już zjem, podliczę sobie, co zostało, co trzeba dobić. Skoro już mamy ekran zwrócony, czy też kamerę w tą stronę, to pokażę Wam mój nowy komputer, jaki sobie zakupiłem. Były pytania, czy właśnie już kupiłem, czy wymieniłem sprzęt, także wymieniłem. Zapalimy może ekranik. No, tak jak widzicie, 13 cali Lenovo IdeaPad w kolorze czerwonym. Kto mnie zna, wie, że czerwony to mój ulubiony kolor. Nie jest jakaś super petarda, jeżeli chodzi o osiągi, aczkolwiek jest dużo, dużo lepszy niż ten, co miałem wcześniej, który sobie leży póki co jeszcze tam. Także jest dużo lepiej. Specyfikację dokładną albo Wam gdzieś napiszę, albo dam link do x-komu, odnośnik do x-komu, gdzie go kupiłem. Specyfikacja jest dużo lepsza, na pewno lepiej się te filmy obrabia, wszystko chodzi płynniej i jest to, co najważniejsze, jest on mały, bo to jest tylko 13 cali, naprawdę kompaktowy, ładny, czerwony laptop. Także jestem zadowolony z zakupu. Kolejnym etapem rozbudowy biurka będzie walnięcie gdzieś tutaj ekranu. Mam w Gorzowie 24 cale, także może zwiozę. Do tego oddzielna klawiatura, myszkę oddzielną fizyczną już mam. Też z czerwonymi elementami, bo jestem maniakiem czerwonego. I to będzie pełniło taką funkcję pewnie jakiejś stacji, gdzieś sobie będzie leżał obok. Podpięty ekran, podpięta klawiatura, podpięta myszka. I to będzie całość, taki gotowy sprzęcior. Także sprzęt elektroniczny już wymieniony, prezent na święta Lenovo IdeaPad. Dokładny model, nazwę nie pamiętam, ale dam Wam link.
No i co, zabieram się do jedzenia. Do jedzenia jakiś film poleci na YouTubie, tam widziałem jest kilka nowości od Rafała, coś też na kanale KFD od Sebastiana Kota, jakieś ćwiczenia akcesoryjne do siadów. Także zabieram się za jedzenie, widzimy się w kolejnej części. Dobra, zmontowałem już nieco wideo, podliczyłem też sobie kalorie. Zostało mi tam co nieco, dokładnie 70 gramów tych wafli w siebie zmieszczę, żeby się zmieścić w kaloriach. Wafle Arosa, smak sera. 70 gramów to będzie już końcówka, jeżeli chodzi o jedzenie i szybko nagram dla Was Q&A przed snem. Także to jest dzień jedzenia, gdzieś tam Wam pokażę ogólną kalorykę, ogólną kaloryczność z prawej strony ekranu chyba. No i widzimy się zaraz w Q&A. No i witam Was ponownie w ostatniej części filmu. Zaparzyłem sobie herbatę z dzikiej róży. No i takie krótkie Q&A, jak mówiłem. Pytań jest w zasadzie bardzo niewiele. Wybrałem tylko takie szybkie, na które właśnie dosyć gładko się odpowie, bez takiej oddzielnej serii Q&A. Także kilka pytanek luźniejszych spod ostatnich chyba trzech filmów. Także lecimy. Film z mojej wyprawy do Białegostoku. Pytanie od Lelci Piotrka, czy zabrałem z sobą miskę szklaną z hotelu? Nie, miejsce, gdzie pracowałem, było wyposażone w taką miskę, gdzie mogłem sobie robić te miksy sałat z mięsem, także nie musiałem tego dźwigać. Blazej Studio S, jakoś tak chyba. Czy picie kawy na czczo nie nasila mi refluksu? O dziwo, albo może nie o dziwo, nie. Akurat picie kawy na czczo nigdy mi tego refluksu nie nasilało. I ogólnie od jakiegoś praktycznie roku refluks w żaden sposób mi nie doskwiera, dokwasiłem trochę żołądek. Staram się nie pić dużo podczas jedzenia. I tyle. I naprawdę, no, oprócz tego jednego epizodu pod koniec redukcji, jakoś tak rok z haczykiem temu, to blisko rok nie mam żadnych dolegliwości refluksowych praktycznie. Jak zakładam pas treningowy, to coś mnie tam w przełyku boli, także pasa unikam, więc ta kawa na czczo problemu mi nie robi. Kolejne pytanie, Mobile World 86. Nie wiem, czy to nie jest jakiś troll pytanie, ale okej. Czy ogórkowa jest dobra na redu? Jak wliczysz w kalorie zapotrzebowanie, będziesz na deficycie, to każda zupa będzie dobra <laughs> na redu. Oczywiście klasycznie pytanie o to, co jest takiego w tym cynamonie, że tak go dodaję do wielu rzeczy, do wielu potraw. No to tak jak mówiłem, po prostu go lubię. Nie jest to z faktu, że ma jakieś magiczne właściwości, chociaż dosyć korzystnie wpływa na tą gospodarkę insulinową, jeżeli chodzi o insulinooporność, tolerancję węglowodanów w naszym organizmie na pewno poprawia wrażliwość insulinową, także pod tym względem jest ok, no ale na pewno nie stosuję go tylko dlatego, a po prostu mi smakuje jako dodatek do kawy czy do jakichś słodkich dań.
Także właśnie dlatego cynamon jest w mojej diecie. Giba pyta, czy podczas masy trwającej około rok fajnym pomysłem jest wprowadzenie to minikatów, gdzie na przykład na 3-4 miesiące masy przypada miesiąc redukcji. Jaka kaloryczność? Oczywiście tak, minikaty są bardzo dobrym pomysłem podczas budowania masy mięśniowej. Uwrażliwią nas na insulinę. Troszkę takiego nam dadzą kopa, jeżeli już jesteśmy przesyceni tą masą i nie chce nam się jeść, także takie na jakiś czas ucięcie kalorii na pewno fajnie się sprawdzi. No i tak, na miesiąc takie 4 tygodnie będzie tu na pewno fajnym pomysłem. Na 4 miesiące masy powiedzmy właśnie miesiąc takiego redukowania. To też zależy, jak bardzo kogo zalewa, ale myślę, że ok podejście i kalorie uciąłbym około 20%. Około 20% na ten okres 4 tygodni. Głównie myślę z węgli i z tłuszczy, tak po pół na przykład, a białko zostawił. Zależy jak mamy wysoko, ale starałbym się mieć białka co najmniej 2 gramy na kilogram w tym okresie. Także bardzo dobre pomysły, bardzo dobrym pomysłem jest właśnie mini-cut podczas masy. Kolejne pytanie, Fresh AK Feli chyba. Jak często jesz twaróg? Codziennie, nawet kilka razy dziennie. Około pół kilo na biało wpada jakoś. No i ostatnie pytanie, Przemek L pyta, gdzie pracujesz, czy w branży fit? No i oczywiście, jeżeli nie jest to jakaś tajemnica. O tym, czy nie wiem... O ja pierdolę! Czy nie jest to jakaś tajemnica, to chyba musiałbym zapytać szefa, ale póki co odpowiem, że owszem, jest to branża fit. No i tyle. To było ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o te krótkie Q&A, kilka pytanek spod ostatniego filmu z Białegostoku. Także co, tak jak mówiłem, struktura filmu. Był trening z opisem mojej diety podczas świąt, pozowanko na samym początku, dzień jedzenia, krótkie Q&A, czyli taki klasyczny vlog. Dzięki Wam za uwagę. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Napędza to do kolejnych odcinków, a na redukcji czasami nie chce się nagrywać, nie chce się nic, także Wasze łapki naprawdę dają tego kopa. Subskrybuj kanał, jak jeszcze tego nie robisz. Sprawdź inne odcinki. I widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych materiałach. Cześć!
What the fuck's up?